Czy mamy przeprowadzić się w inną część Polski? A jeżeli tak, to w jaką? To było pytanie, które sobie zadawaliśmy wiele lat temu z moją żoną. Mieszkaliśmy w tej miejscowości, w której byliśmy już jedenaście lat i widzieliśmy, że były różne rzeczy, z powodu których myśleliśmy, żeby się wyprowadzić. Ale zastanawialiśmy się, czy to naprawdę jest właściwa decyzja, czy też my próbujemy uciec od pewnego rodzaju problemów. Skontaktowaliśmy się z naszym mentorem, rozmawialiśmy, mówiliśmy, że mamy takie poczucie, że nasz czas w tym miejscu się skończył i on wtedy powiedział tak. Ja to rozpoznaję w ten sposób. Dla mnie czas w jakimś miejscu się skończył, jeżeli zaistniały dwie okoliczności. Po pierwsze, nic w tym miejscu więcej już nie mogę dać i druga rzecz, nic w tym miejscu więcej już nie mogę otrzymać. Czyli pierwsze, nic w tym miejscu więcej już nie mogę dać i drugie, nic w tym miejscu więcej już nie mogę otrzymać. Oczywiście opowiadałem tą historię wiele, wiele, wiele razy, więc wiem, jak ludzie <laughs> potrafią to wykorzystać i obrócić poza kontekstem. Absolutnie nie mówię tutaj o relacji małżeńskiej, nie. Mówię tutaj o byciu, o naszej konkretnej życiowej sytuacji, kiedy zastanawialiśmy się, czy wyjechać z tej miejscowości, w której byliśmy, do innej. No a jeżeli do innej, to do jakiej? I pamiętam, że z żoną dużo wtedy rozmawialiśmy ze sobą, z innymi ludźmi, dużo rozmawialiśmy z Bogiem, modliliśmy się i któregoś razu, jadąc samochodem i rozmawiając o tym, pomyśleliśmy tak, jakie trzy rzeczy są dla nas ważne, jakie są nasze priorytety, zgodne oczywiście z biblijnymi priorytetami, które by mówiły o tym tak, chcemy wyjechać w inne miejsce. Czuliśmy, że miejsce, w którym jesteśmy, już nic nie możemy tutaj dać, albo przynajmniej niewiele i nic więcej też nie możemy otrzymać, a przynajmniej niewiele. I trzy takie rzeczy wybraliśmy. Przyszły nam do głowy. Pierwsza rzecz, bliskość Warszawy. To ze względu na moją pracę wbiłem się w rynek warszawski, więc, a mieszkałem na zachodzie Polski, więc same dojazdy to, to zajmowały dużo czasu i pozbawiały mnie obecności rodziny, więc bliżej Warszawy, ale nie Warszawa ze względu na tempo życia i koszty życia. I druga rzecz. Dla nas ważne było, ponieważ nasze dzieci miały iść do szkoły, żeby tam była dobra szkoła dla dzieci i dobry kościół. Te trzy kryteria. I kiedy powiedzieliśmy o tych sobie o tych trzech kryteriach, pomyśleliśmy, wow, mamy już, wiemy, jakimi kryteriami się kierować. Natomiast, co było ciekawe, w tym czasie dostałem trzy czy cztery propozycje w różnych częściach Polski, żeby tam się przeprowadzić. Niektórzy ludzie wiedzieli, że szukamy jakiegoś miejsca, niektórzy nie wiedzieli, ale cztery kryteria, cztery, przepraszam, różne miejscowości. Od razu powiem, że do żadnej nie pojechaliśmy z tej miejscowości. I w pewnym momencie, modląc się, przyszedł nam do głowy, tak, jest taka miejscowość. No i wcześniej, kilka miesięcy przed wyjazdem, Przyjeżdżaliśmy tam, rozmawialiśmy i z dyrektorką szkoły, rozmawialiśmy z pastorem lokalnego kościoła i stwierdziliśmy, że to będzie nasze miejsce. Po latach mogę stwierdzić, że to była naprawdę bardzo dobra decyzja. Natomiast opowiadam o tym, bo to jest kontekst szukania Bożej woli. A mówię o tym dlatego, że dzisiaj będziemy przyglądać się fragmentowi, w którym ludzie szukali Bożej woli. Przyglądamy się dziejom apostolskim, żeby rozpoznać działanie Ducha Świętego, które w dziejach apostolskich jest bardzo wyraziście pokazane. Jesteśmy w pierwszym rozdziale. Jezus kazał oczekiwać na Ducha Świętego. Apostołowie trwali na modlitwie, wyczekując na Ducha Świętego. I w pewnym momencie, tym się kończy pierwszy rozdział, Piotr mówi tak, jest nas jedenastu, a Jezus wybrał dwunastu, więc musimy wybrać jeszcze jednego. I często, kiedy zmagamy się z tym, co mamy w życiu robić, czekamy na jakieś słowo prorocze, jeżeli jesteśmy z kościołów charyzmatycznych, albo modlimy się, a potem na kartce wypisujemy plusy i minusy danego rozwiązania, jeżeli jesteśmy z kościoła niecharyzmatycznego. I czy to do końca w ten sposób powinniśmy robić? Na pewno powinniśmy modlić się, na pewno powinniśmy rozmawiać z innymi ludźmi. Natomiast trzeba wiedzieć w tej konkretnej sytuacji, jakie są biblijne priorytety i czy nasze priorytety są zgodne z biblijnymi. Więc kiedy my przyglądaliśmy się naszym, po pierwsze bliskość Warszawy, to nie było nasze widzimisię. Chodziło o to, żebym mógł więcej czasu spędzać z rodziną. Więc tak, to jest ważne, żeby spędzać, to jest biblijne kryterium na pewno. Druga rzecz, szukaliśmy dobrej szkoły dla dzieci. Tak, to jest biblijne kryterium. I trzecia rzecz, szukaliśmy dobrego kościoła. To też jest biblijne kryterium. Więc te nasze kryteria były biblijne. Tak samo jak Piotr powiedział tak. Judasz się powiesił, a więc my musimy teraz wybrać kogoś i mówi tak w wierszu dwudziestym pierwszym. Trzeba więc, aby jeden z tych, którzy towarzyszyli nam przez cały czas, kiedy Pan Jezus przebywał z nami, począwszy od chrztu Janowego aż do dnia, w którym został wzięty od nas do nieba, stał się razem z nami świadkiem Jego zmartwychwstania. Czyli dwóch były tłumy, które chodziły za Jezusem. Te tłumy były czasami po kilka tysięcy, ale tylko dwóch chodziło od samego początku do samego końca, okazało się. Czyli kryteria wybrał dobre. Ktoś, kto był z nami od samego początku, kto, jak powiedział Jezus uczniom w czasie ostatniej wieczerzy, wytrwał z nami w przeciwnościach. A później zrobił coś, co jest ostatni raz pokazane w Biblii. W Starym Testamencie były losy. I w Starym Testamencie Turim i Urim to były losy, które kapłan rzucał, w, kiedy trzeba było podjąć ważną decyzję. I tutaj oni mieli tych dwóch i po raz pierwszy Po raz, przepraszam, po raz pierwszy w Nowym Testamencie i po raz ostatni jednocześnie w Nowym Testamencie ciągnęli losy. Pomodlili się oczywiście wcześniej, ale potem ciągnęli losy. Od razu chcę powiedzieć, to nie jest nowotestamentowa praktyka. To było ostatni raz, później stąpił Duch Święty i później, kiedy wybierali, będziemy się temu przyglądać, starszych w kościele, wybierali diakonów, mieli biblijne kryteria, czym się kierować w tej sytuacji, a potem modlili się i na podstawie wewnętrznego przekonania, nie jakiegoś nadprzyrodzonego, wewnętrznego przekonania, okej, to są kryteria, ci ludzie najlepiej to kryteria spełniają. A natomiast w tym momencie ciągnęli losy. I to był ostatni raz, dlatego kiedy szukasz Bożej woli, to podstawowym kryterium, co Biblia mówi w tej konkretnej sytuacji, jakimi kryteriami powinieneś się kierować. Kiedy wybierasz pracę, jakie kryteria to powinny być? Kiedy wybierasz osobę, z którą chcesz spędzić resztę życia, jakie kryteria to by, powinny być? Kiedy szukasz szkoły dla dzieci, jakie kryteria? Kiedy szukasz kościoła, jakie kryteria? Kiedy szukasz zaangażowania w jakąś działalność, jakie kryteria? Co, co jest dla ciebie w tym ważne i czy te kryteria zgadzają się z kryteriami biblijnymi? To jest pierwsza rzecz. Ale druga rzecz to jest to wewnętrzne przekonanie. Tak jak mówię, nie chodzi mi teraz o nadprzyrodzone, o kiedy pojawia się anioł, kiedy głos proroczy. Temu będziemy się przyglądać, bo dzieje apostolskie o tym dużo mówią. Ale teraz mi chodzi o jedną rzecz. Twoje takie wewnętrzne, zgodne z sumieniem przekonanie, to co Paweł później pisze w liście do Rzymian, że wszystko, co się czyni niezgodnie z sumieniem, czyli z wewnętrznym przekonaniem, jest grzechem. Więc twoje wewnętrzne przekonanie, czy potwierdza tobie, że tak, w tej sytuacji to powinieneś zrobić, bo czasami jest tak, no zobacz, jeżeli jesteś w jakimś kościele, zwykle, taka jest polska rzeczywistość, myślę, że nie tylko polska, że w większości kościołów jest więcej kobiet niż mężczyzn i powiedzmy, że jesteś kawalerem i widzisz, że jest kilka niezamężnych kobiet, no i teraz, kiedy patrzysz na różne kryteria, możesz powiedzieć, okej, to jest chrześcijanka, podoba mi się, mamy podobne wartości, nadajemy na tych samych falach i może być dwie, trzy takie osoby, z którymi ci się dobrze rozmawia. I teraz, no właśnie, czyli zewnętrzne kryteria są podobne, no ale z trzema, nie możesz mieć trzech żon, no chyba że jedna umrze, będziesz miał kolejną, druga umrze i będziesz miał kolejną, no to inna sytuacja, ale w jednym czasie nie możesz mieć trzech żon, więc twoje wewnętrzne przekonanie do którejś z kandydatek będzie tutaj kluczowe. Oczywiście jest ten kontekst, o którym mówię, rozmowa z innymi dojrzałymi wierzącymi, tak, jest też ważna, próba czasu, że nie od razu, aha, to będzie moja żona, bierzemy ślub, tylko poznajcie się lepiej, zobaczcie, czy jest wam po drodze rzeczywiście, ale te dwie rzeczy, biblijne kryteria i wewnętrzne przekonanie. I Duchu Święty, Ty jesteś tym, który daje nam to wewnętrzne przekonanie. Ty jesteś tym, który sprawia, że kiedy jest nam trudno, kiedy jesteśmy w ciemnościach, tak jak my wtedy, kiedy poszukiwaliśmy, co jest co my mamy robić w życiu. Ty przyszedłeś i jasno i wyraźnie oświeciłeś nasze umysły i pokazałeś nam, czym mamy się kierować, a potem dałeś nam to wewnętrzne przekonanie, że mamy wybrać to, a nie inne miejsce. Duchu Święty, dziękuję Ci za to, że Ty działasz w naszym życiu i proszę Cię za wszystkimi, którzy szukają Bożej woli, którzy nie wiedzą, czym się w życiu kierować. Przyjdź do nich z Twoim światłem, aby oni zobaczyli jasno i wyraźnie, czego od nich oczekujesz i daj im też siłę, aby za tym poszli. Amen. Jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkanie ze Słowem. Więcej informacji w linku pod nagraniem.